No i tak to tutaj ten przewód tak położyłem. Poza tym. Ale tutaj trzeba będzie wykończyć to jeszcze. Tamten jednak zostawiłem po wierzchu. Trochę go pomocowałem. Zabrakło mi kawałek płyty. Będę musiał chyba dokupić. No i to pod spodem już jest obcięte. No tutaj będzie trzeba jeszcze trochę porzeźbić. Pewnie tynk, tynk albo gipsem, nie wiem, tam jeszcze. No i tutaj mamy, tutaj mamy niestety, są różne szkoły na ten temat, nie? Jedna to jest obciąć teraz, a druga jest otworzyć. I spróbujemy otworzyć. O, poszło. Jeszcze ta folia trochę przywarła. Mhm. O, aż wypłynęło tu. A tego nie widać, ale wypłynęło poza. Trochę chyba za wcześnie jeszcze. No ale już się nie odrywa z tym, z poliuretanem. Dobra, odeszła folia. No i teraz będziemy odcinać. Tu już po wczorajszym został cały woreczek tego. I mam takie, taki nożyk z ząbkami. O, on jest bardzo dobry do obcinania. No i zaczynamy. A na przykład odtąd. Tam, gdzie jest takie właśnie, to ja proponuję zaczynać od środka. Podejść z tej strony i podejść z tej strony. O, tu będzie to samo. Gdzieś tu.
Ona powinna ładnie odpaść. Jak jest świeża farba, nie? Bo jak jest, jak jest stara farba, to może się przyklejać. No dobra, to widać, nie? Jeszcze tu dół. Za resztę na spokojnie zrobię. O, o tutaj wszystko się później do, doczyszcza. Natomiast problem jest jeden. Problem jest, niestety wczoraj nie odkręciłem tej. I tu będę miał problem z, z odjęciem tej. Zdaje się, że się zatka. A już tutaj jakiś kijek wsadziłem, ale to niewie-, na niewiele się zdało. Proszę, dość ciężko go wyjąć. A tego już nie odkręcę. Nie wiem, może złapię tutaj jakimś... I pół pianki jest. O, w środku, a, a już nie bardzo go można użyć. No, także to jest ostrzeżenie. Dobra, to tyle.